Witam w kolejnym odcinku. Dziś specjalnie na życzenie użytkownika Dani4494, który napisał w komentarzach, że mnie kocha za moje poradniki, ale nie lubi Arsenalu, pokażę, jak zmienić tapetę w telefonie systemem Android. Dotrzeć do menu zmiany tapety można na kilka sposobów, na przykład wybierając odpowiednią pozycję z menu kontekstowego. Można też zrobić to znacznie prościej, przyciskając i przytrzymując przez chwilę palec na ekranie telefonu. Możemy teraz wybrać tapetę aktywną, zwykłą tapetę lub w przypadku telefonu Sony Ericsson wybrać element z usługi Mediascape, czyli na przykład zrobione przez nas zdjęcie. Zacznijmy najpierw od tapet aktywnych. Po wybraniu danej tapety możemy zobaczyć, jak wygląda animacja. W przypadku niektórych aktywnych tapet można dodatkowo zmieniać ich wygląd. Zobaczmy, jak ta tapeta wygląda w praktyce. Cóż, nie jest to specjalnie ładna tapeta, szczególnie w porównaniu z moją tapetą z Arsenalem. Więc zmieńmy ją. Wybierzmy teraz zwykłą tapetę bez animacji. Niestety tapety dostarczone przez producenta, mimo że są ładne i dobrze dopasowane do wielkości ekranu, są dosyć nudne. Zobaczmy teraz, jak stworzyć tapetę ze zrobionego wcześniej zdjęcia. Wybieramy usługę Mediascape i wybieramy zrobione przez nas wcześniej zdjęcie. Po wyborze zdjęcia dopasowujemy fragment, który ma być widoczny na ekranie. Po wybraniu klikamy klawisz Zapisz. Zwróćmy uwagę na to, że tapeta ma dłuższy poziomy bok, a to dlatego, że w czasie przesuwania ekranów menu tapeta również się trochę przesuwa w poziomie. A teraz zobaczmy, skąd jeszcze można zdobyć fajne tapety. Oczywiście poszukamy ich w Android Markecie.
Wpisujemy na przykład słowo tapeta i przyglądamy się wynikom wyszukiwania. Jak widać, do wyboru mamy zarówno tapety darmowe, jak i płatne. Wybierzmy jedną z nich na próbę. Ściągamy i instalujemy tapetę. Zobaczmy teraz, jak wygląda nasza tapeta z pajączkami. Dodam tylko, że w darmowej wersji tapety nie można zmieniać jej parametrów, czyli na przykład liczby pająków albo szybkości ich poruszania. Może już wystarczy ślicznych pajączków, więc wróćmy do tapety mojego ulubionego klubu sportowego. A jeśli macie propozycję, jaką według Was tapetę powinnam mieć na telefonie, proszę o sugestie w komentarzach.